<laughs> Nie no, to chyba na YouTube'a trzeba dać.
To będzie pamiątka.
Co za śledź.
<laughs>
Kto tu jest śledzioną?
Śledzione to ci matka wpychała zamiast mleka na urodziny.
Ej, ale skończ już te suchary, bo kurwa.
Ja przynajmniej miałem matkę.
A jak się włącza nagrywanie na TS-ie?
Ty dwóch ojców i trzy ciotki.
Myślałem, że pięciu ojców.
No, w piątkę cię na przystanku robili.
A jak się nagrywa na TS-ie?
Co za teksty.
No wiem, no już to
A ciebie z procy
On lubi takich grypon.
powtarzałem, ale wtedy byłeś ten, coś tam z słuchem miałeś i nie słyszałeś.
karmili i w betoniarce robili. Z przerwami, jak hipkę to, nie?
Co?
Powie mi ktoś, kurwa, jak się nagrywa na tym TS-ie?
Weź kliknij sobie z Tools i Start Recording.
Wsadź w dupę banana, to od razu pójdzie.
No ale wtedy nikt nic nie będzie mówił, bo śledziona się zawstydzi.
Śledziona się wstydzi.
User in your channel started recording.
Bo śledziona się będzie wstydził.
Ojejku.
Nie, będzie pamiątka.
Wiesz, nie chcę cię cisnąć w miejscu publicznym. To dużo świadków.
A co, już nie masz tekstów? Już idziesz?
Jakbyś się popłakał, byłby wstyd na całą Polskę, nie?
Nie, bo mu te licencja na internet się skończyła. Przyszli do niego tam.
Nie, bo już ten pieniędzy nie ma, żeby kupić jakieś fajne teksty z Allegro.
A już go tam objebali.
Ta.
Yeah.
Śledziona, wróć do nas. Smutno nam bez ciebie.
Śledziona, zrób mi loda.
<laughs> Tobie wodociąga odcięli i ci neta zabrakło.
Ej, dobra, kurwa śledziona, wyjdź już mi z tego podbiórka, bo już wystarczy, nie?
No, twoja matka mi tu cały czas siedzi, nie?
Ja bym ta, a co do loda,
Zadzwoń po nią, żeby bo
Patrz, ja
Misiek, to ja bym nie ryzykował.
się zapowietrzyła w miejscu i robi i robi, nie?
zadałem temat, nie? I ty od razu coś tam, jaki ty kurwa pojebany jesteś.
Nie, no bo Misiek, a co do tego loda od niego to wiesz, lepiej nie ryzykuj, bo on ma takie siekacze na 5 centymetrów. Odgryzie ci.
A, no faktycznie. To jest połączenie orangutana z człowiekiem.
Dobra, nie będę się zniżał do waszego poziomu, nie?
No.
Kostuch był na moim profilu Esla.
Wow.
Co się stało?
Jaki fame.
Mleko się wylało.
Dzika orgia.
Dobra.
Orgia.
No, ty lubisz z dzikusami, nie?
Ole!
Ty przeważnie lubisz z małpami, nie? Tak uprawiać seks oralny.
Ej, a ty śledziona mógłbyś przyjechać do mojego sąsiada, bo zozak ma.
A ciebie tylko przed moim zdjęciem stać, nie?
Co? Wy naprawdę, kurwa, wyjmij tego wibratora z tej mordy, albo te...
Hipek, środek, reszta jedziemy tutaj.
Gdzie?
Zdejmij te sztuczne członki z tego ryja.
Gdzie idziemy? Poczekaj, poczekaj.
Tutaj, dołem jedziemy, dołem, tu.
O rzeką, kurwa.
No.
Pornograficzne świnie.
Potem Hipek się najwyżej wrócisz i tu na. Żeby spotnąć T1 albo zabić. Dobra. Możecie kontynuować. Jo, przejedziemy tak. To taka cisza, jak w kościele.
Śledzione na Google Chrome zbanowali, teraz musi sobie Mozilla pobrać, żeby teksty znaleźć.
Widziałem twoją matkę w burdelu.
Ej, a nie masz innych tekstów niż matka stary, bo naprawdę to już koniec.
No nie wiem, wydawało mi się, że twoja stara gadka to jest.
Młoda.
Ja na przykład fajne wymyślam. Na przykład, że żresz beton.
No betonem to cię karmili.
No i widzisz, ja coś powiem o betonie i ty od razu też o coś o betonie.
Paziujemy, paziujemy.
Ja powiedziałem coś o biurku, to ty kurwa też od razu o biurku. Kurwa, wymyśl coś własnego,
Na
I już
pedale
gąskach, na
widzisz, po co mu takie
jebany.
Dinko 90.
gąskach.
siekacze, jak beton wcinał, to widzisz.
I co, obciągasz mi banany?
Ćwiczył zęby, dlatego ma takie gówno.
Kurwa, o tych bananach to ja nie wiem, ktoś ci coś powiedział, czy uraz masz z dzieciństwa o tych bananach? Dupę ci wkładali te banany, czy jaki chuj? Kurwa, o samych bananach napierdalasz, no kurwa.
I
Uraz psychiczny, ej.
Ciebie bananami chcieli karmić, nie? Ale je zacząłeś wylizywać.
Mu kurwa w dupę wsadzała te banany.
to jedyne, na co ją było stać.
<laughs>
Wiesz, chciała mu gumowe jebadło kupić i no cóż.
Chodźcie, jedziemy.
No.
Zabrakło funduszy.
Ty, Michel,
Dobra, najwyżej wróci się
Kurwa, ej, on
ej.
hipek.
naprawdę, on pewnie jak małpa wygląda, ma ryj jak małpa, bo o tych bananach non stop napierdala.
No a ty masz taki krzywy ryj, że ci go odcięli, bo się
Kurwa,
Jo, ale
wystraszyłem.
o krzywym ryju, już o tym krzywym ryju słyszałem 140 razy, naprawdę stary, żal mi
ej, słuchaj.
No, <laughs> z tego 139 ty to mówiłeś.
cię. Ty jesteś pojebany, kurwa. Cię kurwa dziewczynka
Słuchaj.
A ty jesteś niedorobioną ciotą.
pięcioletnia by zgnoiła, chuju jebany, szmato niedojebana.
No. A ty kurde, nie moja wina, że jak byłeś mała, twój stary cię karmił kutasem i teraz masz pociąg do chuj, nie?
Słuchaj, daj mi to twoje zdjęcie, bo naprawdę, słuchaj, nie wierzę w UFO, ale chyba uwierzę.
Chciałbyś sobie się takim zdjęciem zwalić, co nie? Pedale jebany.
Kurwa, jakbyś zobaczył to zdjęcie i pokazał jakiemuś zwierzęciu, to by kurwa od razu umarło.
110, 110.
Ze strachu.
UFO, go UFO. 10.
Przed twoim zdjęciem się monitor pali.
Wjeżdżamy w nich, wjeżdżamy!
Naprawdę, możesz mi wysłać jednak to swoje zdjęcie, bo wujkowi krowa nie chce zdechnąć, taka stara dość jest.
Wjeżdżamy! Wjeżdżamy w nich. Dobra, trzynastką do tyłu, trzynastką wracasz. Trzynastką wracasz.
I kurwa, no wiesz.
Nie no, mi lepiej nie wysyłaj, bo trochę mi szkoda monitoru.
No, ale ty mi możesz wysłać swoje, bo mnie nauczycielka od biologii prosiła o zdjęcie katastrofy ekologicznej, nie?
Bo mi pęknie.
Ła, ej, wiesz gdzie ja ten kawał to w ogóle słyszałem?
Ej, dobijcie, dobijajcie.
Twojej produkcji?
Słuchaj.
Ja to kurwa gdzieś naprawdę na komiksach słyszałem, to już naprawdę dość stare jest.
Jak ci zobaczyli? A wiem, wiem, rozumiem, nie? Jak cię ktoś cisną takimi tekstami, to nie moja wina, że się powtarzają.
Ej, słuchaj, serio, daj mi twoje zdjęcie, bo mój brat zbiera Pokemony.
<laughs> Dać Pokemony lubi?
Następne teksty na Google się tam?
Ej, to jedynka.
Ładnie hipek. Hipek staranuj go.
Zaśledzione.
Dobra, 5, nie, 6, 1. To ty masz pocisk?
Ej.
O. <laughs> Jeszcze cię skapuję.
Hipek, dobijaj.
Staranuj.
Mieć prostuj banana.
Do przodu, do tyłu, żeby raz dekapować.
To robisz?
Twojego banana?
Ej, ty Kipek go z The
O nie, ja tego bym nie dotykał, to jest, kurna, z dzieciństwa?
Hipek zdekapuj!
500 razy używany?
O, <laughs> 6-7, dobra, GG.
Lecie na palce u nóg, bo na głowę za późno.
O, odpaliła mu Mozilla.
O.
Coś nowego, coś nowego.
Odpaliła mu Mozilla. Ej, mamy to nagrane, że on coś nowego powiedział, nie o bananach, krzywym ryju i o czymś innym tam, o i o twojej starej. Jest! Jest sukces! Daleko zaszliśmy z tobą, śledziona.
O nie, weź sobie zwalnię.
O i też no, mhm.
No bo ci ściby poleci jeszcze.
O kurwa, ej.
O nie, co ty nie powiesz, kurna. Weź, bo ja sobie się normalnie popłaczę, nie?
Kurwa.
Powiem mamie, polecę z płaczem. Kurde, nie. Stare, normalnie aż mi się ciebie żal zrobił.
I co on mówi, bo mi kurwa słuchawki wyłączyły, bateria siadła.
Twoje teksty są tak powalające, że aż mi się
No co, no co, no dokończ, no dokończ, no dokończ.
srać zachce. No.
Dokończysz czy nie dokończysz, bo nie wiem.
No, naprawdę, mam coraz większą ochotę wysłać, zainwestować w telefon.
No, ale się jąkasz, mhm. Kurwa, weź najpierw pomyśl i potem powiedz, a nie, że kurwa mówisz i wtedy myślisz.
Aha, aha. Twoja morda mnie tak straszy, wiesz? Twoja morda jest tak stresująca, że aż mi się srać zaczyna. Aha, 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 co ty nie powiesz?
Twoja morda, coś się kurwa zawiesił?
Aha, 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 aha.
Zawiesił się kurwa, czy co?
To korbka ci się zapięła?
Ty też w szkole tak, coś ci się ludzie pytałem, a ty
Aha, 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 aha. Morda ci się zwiesiła? Aha, aha. A aha, aha, tak to ci to loda robią, nie? Wciskają w mordę, aha.
No weź tam,
Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, bananami, nie?
Kurwa, ty jesteś naprawdę zjebany genetycznie.
A ty jesteś upośledzony genetycznie, nie moja wina.
Bananami.
Ej, śledziona, byłem przed chwilą u mojego sąsiada, nie tego co zakłada, i powiedział, że nie będzie tych odszkodowań płacił tym biednym
O.
Aha, aha, co ty nie powiesz?
dzieciom za oczy.
Aha, co, bo nie słyszałem.
Właściwie.
<laughs> Nice one, górnik.
<laughs>
Śledź.
Ja po tej bitwie spadam.
Ej, przerzućcie tego kolegę mojego, co na poczekalni jest, strażnik.
Why?
A, dupa ci już rozbolała, co nie?
Aż się śledzionie smutno robiło.
Za dużo na tym sztucznym siedziałeś.
Music bota?
Czy czekaj, nie ten.
Demon Reaper 1. Dafu. A, ksiądz dziewica.
User in your channel is recording.
Karol, jesteś?
Fuk.
Karol.
Co?
Mówisz? Nic nie mówisz.
Dobra.
Nie wiesz, co mnie przez chwilę nie było, wiesz?
Czy Hipek się wbijesz na heala i UFO jedziesz ze mną na środek, a Faceboball z górnikiem tutaj.
Wiesz, że ten cały śledziona się normalnie zawiesza? On coś mówi Tak, takiego przyjeba
Ej, nie, serio.
Ty, serio?
granie, Tak,
Ej, nie, śledziona tutaj wszedł na kanał, żeby podsłuchać taktyki na Esla. Bo sąsiadowi sprzedaje.
Tak,
On i jego czerwone statystyki. On powinien z Edkiem z Gretkiem zgrać.
Nie, bo
Ty tutaj ze z tym.
On sąsiadowi sprzedaje te taktyki za 2 złote, żeby mieć na banany.
Chciałbyś mieć takiego nauczyciela jak ja, no wiem, Dziękuję, dziękuję, pozdrawiam serdecznie was bardzo wszystkich.
Jak on się urodził, to stara go przez 10 dni patykiem dotykała, bo nie wiedziała, co to jest.
<laughs> Też tak pomyślałem.
No, słyszałem to już tak, nie wiem, tak z 1000 razy, nie?
To co?
Ogólnie to było powiedziane dwa razy, to ja nie wiem, ty masz słuch naprawdę jakiś.
A ja to słyszałem drugi raz. Ja to drugi raz słyszałem akurat.
No ja właśnie też dwa razy to zostało powiedziane, a ty kurwa sobie wymyślasz, że 1000 razy.
No. A bo o tobie to mówili, nie?
Co
Na twoim
Nie, bo
ty teraz?
przykładzie to
on sobie
Co ty
wymyśliłem.
banany w uszy włożył.
pierdolisz teraz?
No, masz taką mordę jak po inwazji kosmitów.
Ej, Adrian, ty miałeś za mną jechać, a nie za nimi, kuźwa.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj na górze, mówię góra. A jadę se w dół.
No to było trzeba wysłać z Facebolla z tobą.
No to jest głupie dziecko, to no nie rozróżnia góry od dołu.
Nie, bo kłóciłem się z tobą.
Ten i z trzeciej paź.
Ćwelku jeden.
Sorry, ale z mózgiem z tobą się nie wymienię, nie?
Ładnie.
Słuchaj, ci powiem tak, w twoim życiu też są pozytywne rzeczy, nie? Na przykład wynik testu HIV, nie? Albo AIDS.
A, co ty mi powiesz?
<laughs>
<laughs>
Pożyjemy.
Śledziona.
<laughs>
Ja się zleję zaraz.
<laughs>
Pożyjemy.
Weź pampersa nie przemocz, bo na następnego cię nie stać.
Dobra, trzynastką możesz, nie wiem, full jolo.
O kurwa.
On w McDonaldzie nie daje frytek za darmo.
Fuliolo.
Ty szybko czytasz w tej przeglądarce, nie? Coraz to nowe teksty widzę.
Tak.
No.
Robi, sprzedaje na Allegro.
Mordę na Allegro wystawia?
Ja ci podziwiam jeszcze bardziej, bo coraz...
Żeby straszyć dzieci?
Słuchaj, on ma tyle tych tekstów na tej przeglądarce otworzonych, że nawet już się powtarzają, nie?
Nie, on tak, wpisał sobie teksty na te...
Ale śmieszne.
Allegro.
Na...
Chodźcie, zjeżdżamy na niego.
Ludzi. I tam, kurna.
No weź się już nie jąkaj, nie?
Tu jest!
Dupę ci ścisło i ciśniesz, nie?
Wyjedźcie na niego.
Ci już pękła.
Kloca się robi w dół, a nie w górę.
Faceboball.
Co?
Patrz na trzynastkę.
A, czy no i tak już zdejmiecie.
Dobra, już się nie ma.
Dobra, już jej nie ma.
No i 5-0.
Już jej nie ma.
Kurwa.
No, gdybyśmy wygrali wszystko pod rząd, by było wygrane, ale Misiek zlamił, jak został na RHM i ISA.
Tu na kapa?
Nie, szukamy go, on gdzieś też tutaj pewnie jest.
Tu jest.
Gdzie?
Śledziona wysyłana na 100 razy lepszych graczy.
Dobra, Budzeń, wiesz co, nie moja wina, że się z HIV urodziłeś i cię głupotą zarazili na porodówce, nie?
Teraz pomarańczowy jest.
Patrz.
Ale to w końcu się urodziłem z nim, czy mnie zarazili?
Ktoś powiedział coś o HIV, to od razu ty też o HIV
Ej, nie
Zdecyduj się
mówisz, ej.
kapujcie, nie będzie medalu.
teraz.
Ty się w betoniarce urodziłeś.
No ale też się zdecyduj.
Ej, dobra, ja to spadam zaraz.
Urodziłeś i to się urodziłeś w betoniarce, nie moja wina.
A cię betoniarka spłodziła.
No, to bym to wkręciła, nie?
Ta, z koparką. Z koparką.
Ale uważaj, Hipek, tam będziesz miał 1v1.
Aha, ja mnie wychodzi. Czekajcie, przeładuję się.
Dobra.
Dobra, ja idę do kibla ZW.
K4.
Nie kapuj to.
Nie
Tylko nie
No to
kapujcie!
zapomnij mordy wytrzeć.
pewnie mu się wymiotować chciało, bo tak słuchał głosu śledziony.
Baseball, nie kapuj.
No, zobaczył twoją krzywą mordę. Nie, sorry, nie zobaczył.
No niestety nie zobaczył.
Usłyszał, jak wygląda.
Zjedź z kapa ten face. Ja zaraz wbiję do Adrianna.
Zjechałem.
Dobra, poczekaj, wyjadę na jego koncie. Do it for us, Hipek.
Cześć, stakuję go, żeby nie jechał dalej. Dobra, jest.
O Hipek, nie strzelaj do niego. Bo śledzionie się smutno zrobi, że mu kolejnego kolesia zdjąłeś.
Forever alone.
Nie no, coraz lepszych wysyła śledziona, teraz pomarańczowy jest.
<laughs>
<laughs> Nie trafił.
Widzę sobie nowych przyjaciół znajdyłeś.
Nie trafił z 5 metrów chłopak.
Na N sobie konto zrobił i szuka znajomych.
Na NK. <laughs> No fuck. 60 tysięcy na minus? Za co kuźwa?
Automatyczna?
Patrzcie, śledziona się wyciszył.
Aha, o to chodzi, dobra.
O co chodzi?
Wróć.
Rację pewnie miał.
Choć śledziona chcesz do drużynówki?
Wyciszony.
Mogę perka dodać.
To jest?
A o co z tym śledziem chodzi?
On się wyciszył! Śledziona się wyciszył.
Dobra, ja stopuję recording.
Misiek, masz taki inny.